Biła rusze i śpiewała dżes. Wieczynie swoje skórze. Pytała jak to jest? Zanurzona w marzeniach gdy wkładała adres. Mówili tak w telewizji. Trzeba jakieś mieć. A gdyby na parkiet ktoś porwał ją choć raz U, -u, -u. Zniknąłby cały świat Gdy orkiestra gra Lecz ta melodia się skończy i tak Tańcz ze mną, syciany się kręcą, no Tańcz, ta melodia się skończy i tak Tańcz ze mną, sekundy pędzą, no Tańcz, potem powróci mój szary świat. Lubił się włóczyć po mieście co dzień na pamięć ulic się uczyć, przyjacielem cień. Mieszkanie nieduże i kredytów pięć. Bez windy na samej górze, uśmiechnięty szedł. A gdyby na parkiet ktoś poro choć raz, uhuh, zniknąłby cały świat, gdy orkiestra gra. Ta melodia się skończy i tak, tańcz ze mną, nie ściany się kręcą. No, tańcz ta melodia się skończy i tak, tańcz ze mną, sekundy pędzą. No, tańcz potem powrócimy, wróci szary światło. No, tańcz potem powrócimy, wróci szary Potem powróci mój szary świat. Tańcz ze mną, ściany się kręcą. No, tańcz ta melodia się skończy i tak. Tańcz ze mną, sekundy pędzą. No, tańcz potem powróci mój szary świat. Tańcz ze mną, sekundy się kręcą, no, tańcz, ta melodia się skończy i tak. Tańcz ze mną, sekundy pędzą, no, tańcz, potem powróci mój szary świat.